Przepięknie. E, wszystkie wspomnienia z tamtego czasu wróciły, e, ale tak jak powiedzieli prowadzący, nie tylko wspomnienia, ale była to iskra, która zapaliła dalsze działania i to, że możemy się tutaj gromadzić i wspólnie przeżywać i wielbić Pana Boga, to jest naj, najwspanialszy dowód na to.
Bardzo mi się podobało. Uważam, że to był bardzo dobry koncert. Troszeczkę taka powtórka też tego, co się działo bodajże w listopadzie tutaj też na Tauron Arenie. Natomiast w odniesieniu do Światowych Dni Młodzieży fajnie, że coś takiego zostało zorganizowane, bo przynajmniej wszyscy razem mogliśmy się spotkać jeszcze raz tutaj w takim może nie aż tak dużym gronie jak rok temu, ale było to coś, coś, coś fajnego i myślę, że bardzo ciekawy akcent i więcej takich rzeczy, bo myślę, że młodym ludziom bardzo się to podobało.
Koncert był bardzo sympatyczny, dużo bardzo dobrej muzyki, radosnej przede wszystkim, dużo pozytywnej energii, takich pozytywnie nastawionych ludzi, także jesteśmy bardzo zadowoleni chyba. Znaczy myślę, że to bardzo fajnie, że próbuje się podtrzymywać, podtrzymywać tą atmosferę i że cały czas Jakby próbujemy nie zmarnować tego potencjału, który, że tak powiem, był po tych Dniach Młodzieży i, i próbujemy dbać o to, szczególnie chyba tym wyrazem są, są te nagrody dla, y, dla tych bardzo różnych dzieł, y, które wytworzyły się po tych Dniach Młodzieży i myślę, że to też jest taka zachęta dla następnych osób, żeby to, to dzieło podtrzymywać i też y, więcej się angażować i więcej wspierać różne, różne grupy społeczne, właśnie, właśnie po to, żeby, żeby ten potencjał nie został zmarnowany.
To jest takie fajne, że to, co było, no to jest tak jakby odtworzone teraz. No może nie tak jakby do końca dokładnie, ale e, czuje się to i właśnie to jest w tym fajne, że są takie różne koncerty i takie różne rzeczy, e, że właśnie możemy poczuć to, co było w tamtym roku.
Błogosław duszo moja Panu i wszystko, co we mnie w imieniu Jego świętemu. Błogosław duszo moja Panu. Nie zapominaj wszystkich dobrodziejstw Jego, gdyż On odpuszcza wszystkie winy Twoje.
Ta miłość tutaj Boża, która wypływa z serc wszystkich młodych, młodych ludzi, tak naprawdę powróciła. To, co było w zeszłym roku, naprawdę można powiedzieć, że wszystko było to samo na nowo, te same uczucia, emocje wróciły.
Iż objawia się Twoja młodość, odnawia jak orła, sprawiedliwość wymierza Pan i przywraca prawo wszystkim uciśnionym.
Łaska Pana od wieków na wieki dla tych,
Bardzo się cieszymy. Też dla nas to było takie nowe odkrycie, bo w trakcie Światowych Dni Młodzieży występowaliśmy jako wolontariusze, więc mieliśmy trochę dużo pracy, a tutaj mogliśmy też poczuć takiego ducha właśnie pielgrzymów i, i pobyć takim pielgrzymami bez tej takiej, no, bez obawy właśnie o to, że musimy się pracować i spełniać swoje obowiązki.
Dlaczego moja duszo tak rzadko?